W pierwszym czytaniu usłyszeliśmy końcówkę przygód proroka Jonasza. Księga proroka Jonasza, która w zasadzie tak mogłaby być zatytułowana, Przygody proroka Jonasza, to dla przypomnienia taka najbardziej bajkowa z biblijnych opowieści. Ona, tak jak w bajkach, wszystko tam jest wielkie. Jest wielka burza, w czasie której Jonasz zostaje wrzucony do morza. Jest wielka ryba, która połyka biednego proroka i wreszcie dzisiaj wielkie miasto. Ten opis jest oczywiście zupełnie nierealistyczny, bo nawet największe współczesne miasta nie są tak wielkie, żeby potrzeba było aż 3 dni, żeby je przejść. Chodzi więc o coś innego niż o prawdę historyczną, ale o jakiś symbol, o jakąś prawdę, która ma służyć naszemu zbawieniu. To jest prawda Słowa Bożego, które stoi w centrum tej dzisiejszej niedzieli. Jaka jest ta dzisiejsza prawda Słowa Bożego? Niniwa, stolica Asyrii, była miastem, którego sama nazwa budziła strach wśród Izraelitów. Była synonimem zła, a co za tym idzie, jej mieszkańcy byli uznawani za uosobienie złych ludzi. I do właśnie tego miasta pogańskiego, wrogiego, grzesznego i złego zostaje wysłany biedny Jonasz, żeby głosić potrzeby nawrócenia. Nawrócenia, które co więcej jest warunkiem ocalenia, bo jak słyszeliśmy, związane jest to z groźbą zagłady, zniszczenia miasta przez Boga. Zrozumiałe jest, że prorok bardzo niechętnie tam się udaje. Jego nawoływanie do nawrócenia swoją drogą też nie brzmi zbyt przekonująco, tak. Kiedy mówi: jeszcze 40 dni i Niniwa zostanie zburzona. Gdyby ktoś taki pojawił się na ulicach Opola, to raczej uśmiechnęlibyśmy się tylko pod nosem i poszli dalej. A jednak, jak usłyszeliśmy, w końcu wszyscy mieszkańcy miasta się nawrócili. Dlaczego? Bo to było słowo Boga, które chociaż może nie jest zbyt atrakcyjne, to ma moc działać w sercach ludzi. Wszyscy ci wrodzy, poganie, źli i grzeszni nawrócili się. Wszyscy, to znaczy każdy może się nawrócić. To jest prawda zawarta w tym pierwszym czytaniu. Nie ma takiej sytuacji życiowej, żeby było za późno na zwrócenie się do Pana Boga. A Bóg widzi to ich nawrócenie. Bo najbardziej szokujące zdanie mamy na końcu tego czytania. Czytamy tam takie słowa.
Ulitował się Bóg nad niedolą, którą postanowił na nich sprowadzić, i nie zesłał jej. To znaczy, nie tylko mieszkańcy Niniwy się nawracają. Nawraca się również sam Bóg. Bóg dla człowieka może się zmienić. Bóg chce naszego zbawienia, to jest Jego największe marzenie, którym dzieli się z nami. Ale, jak dobrze wiemy, nie zrobi tego bez naszego udziału. I tutaj przechodzimy do Ewangelii, która rozpoczyna się od pierwszych słów Jezusa wypowiedzianych u świętego Marka, kiedy Pan Jezus mówi: nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. To wezwanie do nawrócenia skierowane już jest nie do jakiegoś odległego pogańskiego ludu, ale Pan Jezus mówi do swoich, czyli również do nas. Nasze zbawienie wymaga zmiany sposobu myślenia. Nawracanie się to powinien być nasz styl życia, stałe powracanie na właściwą ścieżkę, tę, która idzie za Panem Jezusem, z której być może bardzo łatwo jest nam zejść. Bo też nawrócenie to nie jest jeden punkt w naszym życiu, ale to jest proces, który trwa i który ma trwać całe nasze życie. Pan Jezus w końcu mówi: nawracajcie się, a nie mówi nawróćcie się. Czyli ciągle wracajcie do mnie. To jest pytanie o kierunek, w którym ja jestem zwrócony. Czy idę we właściwą stronę? Bo można w danej chwili być w jakiejś bardzo tragicznej, złej sytuacji, ale iść w stronę dobra. Ale uwaga, może też być na odwrót. Można być w dobrym miejscu, ale iść w stronę zła, w stronę potępienia. W tym krótkim i suchym opisie sceny powołania dzieje się bardzo dużo i wszystko powtórzone tam jest dwa razy. A jak dobrze wiecie, jeżeli coś w Biblii jest powtórzone, to jest to bardzo ważne. Jeżeli zdarzyło się dwa razy, to znaczy, że zdarza się cały czas, że to się może zdarzyć każdemu z nas. Co więcej, że to się zdarzyło każdemu z nas, takie powołanie, o którym usłyszeliśmy przed chwilą. Otóż Pan Jezus, będąc w drodze, zastaje swoich przyszłych uczniów przy zupełnie prozaicznych zajęciach, zupełnie niereligijnych, nieznaczących i pobocznych. Słyszymy, że naprawiali sieci. To nie było przecież ich główne zajęcie. Głównym ich zajęciem było rybołówstwo, które na pewno jest czymś bardziej ekscytującym niż właśnie naprawianie sieci. A jednak Pan Jezus właśnie w tym momencie takiej nudy czy rutyny mówi im: chodźcie za mną. I tutaj znowu czy ktoś z nas zdecydowałby się rzucić wszystko, usłyszawszy tak bardzo mało konkretne zaproszenie?
Ale to znowu jest zaproszenie skierowane przez samego Boga, który stał się człowiekiem, żeby być blisko nas i które ma moc, żeby działać w sercu człowieka. Już nie niezliczonych mieszkańców Niniwy, ale pojedynczych osób. Małe, osobiste wydarzenia, małe spotkania, to one są ważne w naszym życiu, to one nas zmieniają, one sprawiają, że zmieniamy kierunek, że wracamy na właściwą ścieżkę. Dalej Pan Jezus powołuje uczniów po dwóch, bo Bóg nigdy nie zostawi nas samych. On nie chce być sam. On chce, żebyśmy byli z Nim i żebyśmy byli ze sobą nawzajem, żebyśmy coraz bardziej wchodzili w relacje. Dalej oni zostawiają swojego ojca. To również znaczące, bo żeby dojść do domu ojca, tego ojca przez duże O, najpierw trzeba opuścić domy naszych ojców. To znaczy zostawić wszystko, co wiąże nas ze starym życiem. Nie da się wejść do nowego życia ze starymi przyzwyczajeniami. I oni, słyszeliśmy, natychmiast wszystko rzucają i idą za Jezusem. Ale jest jeden element, który łatwo przeoczyć, bo zanim się to wszystko stanie, zanim się rozegra ta scena powtórzona dwa razy, to jest jeden element, który jest niepozorny, ale bardzo ważny, bo dwukrotnie czytamy, że Jezus ujrzał te osoby. To już tak na zakończenie, bo też jak pisze święty Paweł w drugim czytaniu, czas jest krótki. Na czym polega nawrócenie? Nawrócenie polega na tym, żeby pozwolić Bogu, żeby spojrzał na mnie wzrokiem pełnym litości, miłości, miłosierdzia, wyrozumiałości, czyli tak jak ojciec patrzy na swoje dzieci. Tak jak wcześniej spojrzał na Niniwitów i później na czterech powołanych uczniów. I kiedy już nasiąknę tym jego spojrzeniem, to moje życie się odmieni i sam będę inaczej patrzył najpierw na swoje życie, a później na życie moich bliskich.